Witam Państwa, zapraszam na kolejny cmentarz. Znajdujemy się w miejscowości Wola Cieklinska na cmentarzu numer 11 z I wojny światowej. Cmentarz położony jest na południe od drogi Gorlice-Nowy Żmigród. Prowadzi do niego droga polna, zaczynająca się przy kapliczce domowej. Usytuowany jest na obszarze płaskim u podnóża góry Jaszcz, 528 metrów nad poziomem morza, w Beskidzie Niskim. Zajmuje powierzchnię 0,5 arów, czyli 0,05 hektara. Cmentarz zaprojektowany został przez słowackiego architekta Duszana Jurkowicza 1868-1947. Zbudował go Oddział Grobów Wojennych ICK Komendy Wojskowej w Krakowie w 1916 roku. Powstał na planie dwóch kamiennych okręgów zachodzących na siebie. Nad wejściem umieszczono łuk rozpięty na dwóch pylonach z napisem Wir zogen zum Sturm und wir fanden Frieden. W tłumaczeniu cudzysłów wyruszyliśmy w bój, a znaleźliśmy pokój. Centralnym punktem cmentarza jest kamienna rotunda mauzoleum kryjąca groby dwóch oficerów armii niemieckiej, jednego szeregowca armii austriackiej, jednego nieznanego żołnierza rosyjskiego. Na mauzoleum znajduje się kamienna tablica zdobiona motywami roślinnymi z inskrypcją cudzysłów oto wspaniały los wojownika, pozbywając się własnego ja i oddając się całkowicie na rzecz ogółu, śmierci upatruje najczystszą nagrodę. Na terenie tarasów cmentarnych usytuowane są mogiły, na których umieszczone są żeliwne krzyże z tabliczkami memorialnymi. W 56 pojedynczych i 7 masowych grobach spoczywa 114 poległych żołnierzy, 22 z armii austro-węgierskiej, 48 z armii niemieckiej, 44 z armii rosyjskiej. Żołnierze pochowani są na cmentarzu, polegli podczas walk toczących się w Beskidzie Niskim w listopadzie 1914 roku i 13-14 grudnia 1914 roku, przepraszam, 1914, nie 40, oraz podczas operacji gorlickiej 4 i 5 maja 1915 roku. Dzięki staraniom Urzędu Gminy Dębowiec i Niemieckiego Ludowego Związku Opieki nad Grobami Wojennymi VDK w Kassel cmentarz został wyremontowany. Wpisany jest do rejestru zabytków. Znajduje się na szlaku frontu wschodniego I wojny światowej.
Po chyba słowacku, tak mi się wydaje. Zgadza się. Po angielsku, czyli English speaking. Tak wygląda jednak to ten cmentarz. Trzeci cmentarz po wybudowaniu w 1916 roku. I ten cmentarz, trzeba dodać, że jest po generalnym remoncie. Nawet piasek i inne materiały budowlane leżą, jeżeli ktoś sobie chce doczytać. Ja nie sięgam tam, to nie będę kombinował. To po English, Deutsch i tu oczywiście las i tak dalej. To drogi będzie jakieś 400-500 metrów, tak wygląda. Droga teraz została wysypana, w sensie to, co teraz remonty przeprowadzili. Valentin Gorse. Może ktoś sobie znajdzie znajomy, raczej kogoś z rodziny. Franz Pignatari, Anton Mestek, jeden nieznany żołnierz austriacki, Austro tego. Franz Kosir, Michael Kowacz, Anton Rosler, Ignaz Skok, Franz Marinic, Leopold Rabeder, Józef Jakubow, czyli de facto jeszcze przejdę tego i później pójdziemy w górę. Czyli jadąc oczywiście na zachód, to ten cmentarz jest ostatni w województwie podkarpackim. Martin Zaman, Johann Cebasek, Anton Kolaric, Martin Zmitek, to już chyba z dwóch, trzech, Matthias Jause, Johann Sersen, Peter Sisek, Anton Petterin, jeden nieznany austriacki żołnierz. Franz Korasek albo Korasec. Czyli de facto jadąc na raczej na zachód, to już pierwszy, to już jest Bednarka 85 numer. Theodor Holland, Willi albo Willi Effenberger. Takie same wszędzie krzyże. Józef Kustom 2, Matthias Ernest i oczywiście w razie czego później przez, może nie wiem, czy będę, chyba lepiej będzie. Johann Kasberger i tu tego Spielgier Józef, o, Kasselberg Johann, Ernest Mathaus, przepraszam bardzo, bo źle mi trzymać, Presus to jest kto inny, Kuston, drugi Józef, Beffenberger, Willi, Bayer in Schwab, Friedrich, Holland, Theodor, nie będę tego, Józef Spielberger. I teraz trzeba będzie chyba stać, bo mi było lepiej na siedząco to czytać. Friedrich Schwab, Ernest Jul, Otto Bendach, chwila, moment, Jul Ernest, Bendach, Otto, Philipson to Star i Gustav, Limmar Johann, William Hermann, Hedwig Heiger Bayer, to znaczy, że chyba pułk bawarski czy coś koło tego, tak mi się chyba wydaje. Tak to wygląda. Rudolf Philipson, Philips Zoch, Gustav Star pierwszy, 4-5 maj 1915, Johann Limbrender, Hermann Weimann, Hermann Hedwig, To wszystko jest z kamienia wystawione. Trzech rosyjskich nieznanych żołnierzy. Stefan Szyszkin und 39 żołnierzy rosyjskich. Jeden rosyjski nieznany. Klemens Winter. Xaver Szalak. Wolfgang Ortner, Otto Wagner, Wilhelm Rodenbeck. To też bawarska oczywiście pułk. Schalk, Xaver, Ortner, Wolfgang, Wagner, Otto Utz, to chyba stopień wojskowy. Rodenbeck, Wilhelm, Bayer, to bawarskie. Press, to nie. Fej, Adolf Wilhelm, Adolf Wilhelm czwarty, szósty, to chyba jest pułk Karl Dippel, to będzie chyba też 15, dosyć długo. Adolf Wilhelm Frey, Michael Echenberg Gruber, Ludwig Steinecke, Heinrich Ploger, Wilhelm Fisch, Richard, albo właściwie Richard Wittenberg, Hermann Becker, Hermann Liebermann. I chyba tutaj jeszcze w środku Johann Schratzer, Johann Zeigelmeier, Johann Keller. Ja, <clears throat> trochę źle tu jest, ale Schwarzer Johann, Wagner Benno, Zeigelmeier Johann, Wunderlich Johann, Rechm Ignaz, Durchner Johann, Keller Johann. To chyba resztę stopnie wojskowe, czy coś tego.
Weimer Johann Wunderlich. Ignaz Rem i ostatni tu Johann Duschner, Benno Wagner. Tego to już nie będę pokazywał. Gottlieb Henschke, Max Kobert, Lorenz Kamiński, prawdopodobnie Polak, Arnold Max Buschner, Ewald Wagner, Reinhold Kobelt Max, Hetschke Gotthilf, Wrzesiński Andres albo Andrzej, Kamiński Lorenz, Ewald Ern of, no to of Stulen. Tu też chyba Polak, Andreas albo Andrzej Wrzesiński. 4 maj 1915. Ernest Ewald i ostatni Max Arnold, Ewald Buschner, Reinhold Wagner. Tak to wygląda. Będzie mi lepiej chyba wyjść przez płot niż wychodzić specjalnie i dawać oczywiście tego. A więc tak to zostawię, włączę pauzę i... A więc jestem już za płotem, po to bym musiał przechodzić, dwa razy iść i to niepotrzebne. Tak wygląda, tamtędy się wchodzi, tu jest żwir, tu jest piasek, że to już chyba jest na ukończeniu, drogę zrobili i tak dalej. Tak teraz wygląda i sobie pójdę oczywiście, bo już nie będę wchodził, oczywiście nie ma sensu. To będzie dosyć spory materiał. Chyba też 15 lub nawet więcej minut. Tu już trzeba nagrać i zamiast dwa razy robić, bo musiałbym jeszcze dokładać, nie ma sensu, no to lepiej było przeskoczyć i nagrać. A więc takim widokiem wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światłość wieku i stanie świeci na wieki wieków. Niech odpoczywają pokój wieczny. Amen. Boże, zbaw ich duszę. Kończę materiał. Dziękuję za uwagę. Żegnam się i do zo.